Ten dzień zostanie prawdopodobnie zapamiętany jako izraelski 11 września. 7 października 2023 roku tysiące bojowników Hamasu wdarło się do Izraela i zabiło ponad 1000 izraelskich cywilów, żołnierzy i policjantów. Choć od tej masakry minęło zaledwie kilka dni, to wiadomo już, że jest to największa rzeź na izraelskich cywilach dokonana od II wojny światowej. To także pierwszy od 50 lat przypadek, kiedy izraelskie służby i izraelskie państwo całkowicie dały się zaskoczyć i okazały się zupełnie nieprzygotowane. Ale to dopiero początek politycznego trzęsienia ziemi na Bliskim Wschodzie. W tym odcinku odpowiem Ci na pytanie, co stanie się dalej.
To jest podcast Świat. Zaprasza Wojciech Cegielski, korespondent zagraniczny Polskiego Radia.
Izraelska armia nie przestaje bombardować celów w strefie Gazy, a minister obrony zapowiada, że Hamas, tu cytat, zniknie z powierzchni ziemi. Z domów uciekają setki tysięcy cywilów, a Gazie grozi gigantyczna katastrofa humanitarna. Izrael z kolei powołał do wojska 300 tysięcy rezerwistów i jest prawdopodobnie gotowy do ofensywy lądowej na Gazę. W tym odcinku podcastu przypomnę Ci, co dokładnie stało się kilka dni temu, w najczarniejszym dniu w historii Izraela ostatnich dekad. Posłuchaj do końca, a dowiesz się, dlaczego Hamas dokonał tak potwornego ataku, co wspólnego miał z tym Iran i jaka teraz będzie odpowiedź Izraela. Jest czwartek, 12 października 2023 roku. Wojciech Cegielski, zapraszam. Zacznijmy jednak od podsumowania wydarzeń ostatnich 24 godzin. Takie podsumowania od kilku dni pojawiają się na naszym kanale. Licząca 2 miliony mieszkańców Gaza jest bez prądu. W jedynej elektrowni skończyło się paliwo. To oznacza, że z każdą godziną rośnie ryzyko kryzysu humanitarnego. Gaza została przez Izrael odcięta od zaopatrzenia w żywność, wodę, paliwo i prąd. Trwają rozmowy w sprawie ewentualnego uruchomienia korytarza humanitarnego, którym cywile mogliby wydostać się z oblężonej przez Izrael strefy Gazy. Teraz jest to niemożliwe, bo zarówno Izrael, jak i Egipt zamknęły przejścia graniczne. W czwartkowy poranek liczba ofiar sobotniego szturmu Hamasu na Izrael wynosiła 1300 osób, a w trwających non-stop izraelskich nalotach odwetowych zginęło 1200 osób. Wśród ofiar w Gazie jest także 11 pracowników ONZ oraz czwórka paramedyków Czerwonego Krzyża. Izrael przygotowuje się do inwazji lądowej na Gazę. Jeśli do niej dojdzie, będzie to prawdopodobnie długa i krwawa operacja.
Gaza nie jest jednak jedynym problemem Izraela. Z północy, z terenów Libanu i Syrii wystrzeliwane są kolejne rakiety. Libański Hezbollah, który jest sprzymierzeńcem Hamasu, odżegnuje się od tych ataków, ale sprawa nie jest jasna. Izraelska armia odpowiada ogniem, ale mnożą się obawy, czy nie dojdzie do walk na drugim froncie. Tymczasem w Izraelu powstaje właśnie rząd jedności narodowej. Po długich rozmowach z premierem Netanyahu w skład tymczasowego rządu zgodził się wejść jeden z przywódców opozycji Benny Gantz. Będzie on jednym z trzech najważniejszych członków gabinetu, oprócz premiera i ministra obrony, powołanego, by sprawnie zarządzać krajem na czas wojny. I jeszcze krótkie ogłoszenie. W ostatnich dniach liczba odtworzeń naszych podcastów i filmów o Izraelu, Palestynie i strefie Gazy jest ogromna. Zarówno na YouTube, jak i na Instagramie bardzo aktywnie komentujecie też to, co dzieje się teraz w Izraelu i w Gazie. Bardzo dziękujemy za te komentarze. Nie zawsze pochlebne, ale uwagi krytyczne, czy też poprawianie nieuniknionych w tak intensywnym czasie błędów też bardzo sobie cenimy. I bardzo dziękujemy za ogromną liczbę nowych subskrypcji, jakie widzimy na naszych kanałach. Mamy nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej i że będziecie o nas mówić swoim znajomym. A teraz już najnowszy odcinek.
To jest podcast Świat.
W sobotni poranek mieszkańców Izraela obudziły syreny. Mało kto na początku zorientował się, co tak naprawdę się dzieje, bo syreny zazwyczaj zwiastowały ostrzał rakietowy z Gazy, do którego dochodziło raz na kilka miesięcy. Tym razem jednak rakiety były tylko wstępem.
יום שבת 7 באוקטובר, הבוקר הזה נפתח לפני שעה עם מטחי ירי כבדים מהדרום עד למרכז הארץ.
Dziesiątki tysięcy radykalnych bojowników Hamasu przedarło się do Izraela przez płot graniczny, tunele czy nawet na spadochronach. Uzbrojeni fanatycy biegali po izraelskich miastach i kibucach i strzelali do ludzi. Niektórym ucinali głowy albo brali ich za zakładników. Na pustyni Negev w czasie festiwalu muzycznego pod gołym niebem hamasowcy otworzyli ogień do ludzi i w ciągu kilku minut zabili 260 osób. W kibucach zabijali całe rodziny, a do Gazy uprowadzili około 150 osób. Część z nich już prawdopodobnie zabili. Młodą Niemkę, którą uprowadzili właśnie z festiwalu na pustyni Negev, wlekli nagą przez ulicę Gazy, bo miała być rzekomo izraelskim żołnierzem. Izraelskie wojsko zjawiło się na miejscu tragedii dopiero po wielu godzinach, a z bojownikami ostatecznie poradziło sobie po kilku dniach. W Izraelu i nie tylko mnożyły się pytania, jak to możliwe, by bojownicy Hamasu przez nikogo nie niepokojeni sforsowali najlepiej strzeżoną granicę świata. W szturmie Hamasu zginęło co najmniej 1300 Izraelczyków i obcokrajowców. To największa masakra dokonana na izraelskich cywilach od czasu II wojny światowej. Sami Izraelczycy, którzy mieszkają niedaleko Gazy, mówią teraz o traumie.
When we started that if there's an alarm, obviously I have to run.
I don't have a bomb shelter in my house. And so I have to actually leave my house, leave my garden, and run into a public bomb shelter.
Kiedy zaczął się alarm, wiedziałam, że muszę uciekać. Ja w domu nie mam schronu, więc za każdym razem, gdy jest alarm, muszę biec do publicznego schronu na zewnątrz.
And so at 6:30 yesterday morning, we're used to it every once in a while, but sometimes it catches us off guard.
Tym razem, gdy dobiegłam, drzwi do schronu się nie otworzyły.
And our bomb shelter normally opens automatically, the public bomb shelter, and it didn't.
Wszyscy razem z sąsiadami leżeliśmy więc na ziemi i mieliśmy ręce na głowach, żeby się chronić, a także chronić dzieci.
And so we found ourselves laying on the ground next to the bomb shelter, with our hands over our heads and trying to protect our neighbors who have kids.
A syreny cały czas wyły.
And then the sirens kept coming and coming and coming.
Tak mówi mi Megan, Izraelka, która mieszka w mieście Berszewa, położonym zaledwie 40 kilometrów od Gazy.
We had an incredible building of people that lived next to us that had a lobby that let us go into so we wouldn't be laying on the ground anymore.
Niedaleko mojego domu jest duży budynek, który ma lobby. W pewnym momencie pozwolili nam wszystkim tam wejść.
And as we're there trying to figure out what's going on, we start seeing pictures of people parachuting into Israel and trucks coming into Sderot with armed people and rocket launchers.
I wtedy zobaczyliśmy w mediach społecznościowych informacje o Palestyńczykach, którzy na spadochronach lądują w Izraelu i o ciężarówkach z uzbrojonymi ludźmi z wyrzutniami wjeżdżającymi do Sderot.
And you're just like, this is not real. This is all fake news.
Pomyślałam, że to nie może być prawda, że to jakiś fake news.
And then when we started seeing it, not just on Telegram and not on WhatsApp, and we started seeing it on the actual Israeli news, I think that's when we all just understood that this was totally different.
Ale gdy to samo zobaczyłam potem w izraelskich mediach, to wtedy już było zupełnie inaczej.
This was something on a totally different scale.
Nikt z nas jeszcze przez coś takiego nie przechodził.
And this is something that none of us have been through.
Dlaczego to wszystko było dla Izraelczyków tak bardzo zaskakujące? Mieszkańcy takich miast jak Berszewa, czy położone tuż przy granicy Sderot, słyszą alarmy rakietowe dość często. Zdarza się nawet, że pociski lądują na czyjejś posesji. Ale Izraelczycy, niezależnie od strachu, wiedzą, czy też raczej wiedzieli, że Gaza jest zamkniętą enklawą, z której nie sposób się wydostać, więc żaden hamasowiec z karabinem, przynajmniej w teorii, nie mógł zapukać do ich domów. 7 października było jednak inaczej.
Suddenly we realized that they're here, and we're not talking, whatever.
Nagle zorientowaliśmy się, że oni tu są.
We realized that there were infiltrations. And when we heard that 10 towns were under siege and not under Israeli control anymore, when we all in the public bomb shelter looked at ourselves and said, wait, we're between sirens.
Usłyszeliśmy, że 10 izraelskich miast jest przez nich szturmowanych i nie jest już pod izraelską kontrolą. I wtedy ktoś powiedział, żebyśmy uzbroili się w cokolwiek mamy. W broń, noże, bo oni tu są.
Let's go arm ourselves with whatever we can arm ourselves with in case someone infiltrates into our public shelter.
Nie da się opisać tego, jak nadzy i bezbronni się wtedy czuliśmy.
There is no way to tell you how naked and how vulnerable I felt, my husband felt, my friends felt.
Ja, mój mąż, nasi przyjaciele. Miałam uczucie, że cały czas muszę patrzeć się za siebie. Spadające rakiety to przy tym nic.
It's a totally different level of constantly looking over your shoulder. The rockets feel like easy things to deal with now. We feel very alone. We feel like that the government has totally forgotten about us.
Poczuliśmy, że jesteśmy sami. Poczuliśmy, że rząd o nas całkowicie zapomniał.
We feel like they're not guiding us.
Nikt nam nie mówił, co mamy robić.
They're not coming to talk to us. They're not even coming down here to see what we're actually going through.
Nikt nie pofatygował się do nas. Tak jakby oni byli w wieży z kości słoniowej, gdzieś daleko i nawet nie chcieli się pofatygować na miejsce, by zobaczyć, jak okropne zbrodnie zostały dokonane.
They're in their ivory tower somewhere far away, and they're not coming down to see the atrocities that are at some point responsible for.
A przecież to oni są za nas odpowiedzialni.
I mean, listen, they're the government, right?
A z ich strony była cisza.
They're responsible for leading us and building our morale And telling us what to do, and it's been like radio silence.
Rzeczywiście, przez pierwszych kilka godzin rządu nie było. Pewnie dlatego, że trwały święta, a większość polityków izraelskiej koalicji to politycy partii religijnych, którzy w szabat nie mogą używać urządzeń elektronicznych. Część z nich być może w ogóle nie wiedziała, co się dzieje.
אזרחי ישראל, אנחנו במלחמה, לא במבצע, לא בסבבים, במלחמה.
Po kilku godzinach rząd pojawił się i zapowiedział twardą rozprawę z Hamasem.
ולהשיב מלחמה שערה בעוצמה ובהיקף שהאויב לא הכיר.
To nie jest operacja, to nie jest eskalacja przemocy, to jest wojna.
האויב ישלם מחיר שהוא לא ידע כמותו.
Rano Hamas rozpoczął niespodziewany atak na Izrael.
אני קורא בינתיים לכל אזרחי ישראל להישמע בקפדנות להנחיות הצבא.
To jest wojna i my ją wygramy.
Tak mówił w sobotę przed południem premier Benjamin Netanyahu. Na Gazę spadły pierwsze izraelskie bomby. Do akcji wkroczyli też izraelscy dyplomaci na całym świecie, którzy szli do mediów z przekazem: Hamas jest jak ISIS.
We find ourselves in a struggle of civilization against barbarity. There is no other way to put this. If we look at the pictures and understand the events that happened on this Saturday, on the 7th of October, then it becomes very clear that this is a fight of civilization against barbarity.
To jest walka cywilizacji przeciwko barbarzyństwu. Nie da się tego inaczej określić. Jeśli zrozumiemy to, co stało się w sobotę, to jest jasne, że to jest pojedynek cywilizacja kontra barbarzyństwo. Stąd oczekujemy, że wszyscy rozsądni światowi przywódcy publicznie staną po stronie dobra, po stronie Izraela i przeciwko tym, którzy próbują zabić jak najwięcej Izraelczyków.
And this is why we expect really all on the side of the state of Israel against those who try to kill as many Israelis as possible just because we are there.
Tak mówił mi izraelski ambasador w Warszawie Jakow Liwne. Nie tylko on, mówił też, że w rzezi Hamasu palce maczał Iran, największy sprzymierzeniec palestyńskich bojowników.
Hamas and the Islamic Jihad are those who perpetrated crimes. They are being directly supported and financed by the mullah regime in Iran.
Hamas i Islamski Dżihad to organizacje, które popełniły te zbrodnie, ale są one bezpośrednio finansowane przez reżim mułłów w Teheranie.
Today we saw also some fighting going on on our northern border vis-a-vis the Hezbollah in Lebanon.
Doszło także do walk na naszej północnej granicy z udziałem Hezbollahu w Libanie. Poinformowaliśmy już, że nie chcemy rozszerzać tej wojny, ale zrobimy wszystko, co trzeba, by chronić naszych obywateli i bezpieczeństwo państwa Izrael.
We made it clear that we have no interest of widening the scope to protect our citizens and to protect the security of the state of Israel.
Do tej pory w wyniku szturmu Hamasu na Izrael zginęło 1300 osób, a w prowadzonych bez przerwy intensywnych bombardowaniach Gazy zginęło 1200 Palestyńczyków, prawdopodobnie w większości cywilów. Gaza jest też na skraju katastrofy humanitarnej, bo Izrael odciął dostawy żywności, prądu, paliwa i wody. Izraelska armia szykuje też prawdopodobnie ofensywę lądową, w której zginąć mogą tysiące osób po obu stronach. Już za chwilę odpowiemy na najważniejsze teraz pytania, co dalej? Przypominam też, że bieżące informacje z Izraela i z Gazy możesz znaleźć codziennie o 17 na naszym Instagramie, gdzie właśnie wtedy pojawia się najważniejszy światowy news dnia. Specjalne raporty jeszcze w tym tygodniu będą dostępne rano na naszym kanale na Spotify, a wieczorem na YouTube. Potem wszystko zależeć będzie od rozwoju wydarzeń. Zapraszam zatem do śledzenia nas na YouTube, na Instagramie i na Spotify. Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę Podcast Świat. Zostaw też swój komentarz pod tym odcinkiem i koniecznie powiedz o nas swoim znajomym.
To jest podcast Świat.
Hamas to palestyńska organizacja, która powstała w strefie Gazy w 1987 roku. Była radykalną częścią Bractwa Muzułmańskiego, które miało swoją główną siedzibę w sąsiednim Egipcie. Hamas od początku deklarował, że jego najważniejszym celem jest wymazanie Izraela z mapy świata. W przeciwieństwie do władz autonomii palestyńskiej z Jaserem Arafatem, które równocześnie z dokonywaniem zamachów chciały jednak z Izraelem rozmawiać. W 2006 roku Hamas wygrał wybory w Gazie i przejął władzę. Izrael rok wcześniej zakończył okupację Gazy, wycofał się i otoczył palestyńską enklawę murem i płotem. W następnych latach doszło do niezliczonych wzajemnych ostrzałów rakietowych z Gazy na Izrael i z Izraela do Gazy oraz do czterech dużych wojen, które jednak patowej sytuacji nie rozwiązały. Dekadę temu Hamas był wspierany finansowo przez Egipt, ale gdy w Kairze w 2013 roku do władzy wróciła armia, Hamas wypadł z łask. Teraz jest wspierany głównie przez Iran.
Wsparcie Iranu dla Hamasu jest tak naprawdę tajemnicą Poliszynela. Iran już od dłuższego czasu wspiera Hamas zarówno finansowo, jak i wiedzą techniczną, technologiczną i wiedzą z zakresu szkolenia wojskowego. Iran nie jest jedynym sponsorem Hamasu, chociaż głównym.
To Marcin Krzyżanowski, orientalista, wykładowca akademicki i były dyplomata, któremu zadałem też pytanie, jakie pewnie zadają sobie teraz wszyscy. Po co Hamas to zrobił?
Hamas swoimi dotychczasowymi niskoskalowymi działaniami trochę uśpił nie tylko izraelską, ale również czujność analityków. Tymczasem Hamas jest organizacją, która wyrasta na gruncie religijnym. Hamas realizuje bardzo długofalową politykę obliczoną na osłabienie, a następnie zniszczenie państwa Izrael. Zresztą cała ideologia Hamasu opiera się właśnie na przeświadczeniu, że Izrael musi upaść. Prędzej lub później, ale upaść musi, bo jest sztucznym tworem, jest tworem bezbożnym, jest tworem imperialistycznym. Stąd ta ciągłość walki. Pojawiły się dzięki Iranowi, dzięki irańskiemu wsparciu, dzięki wsparciu ze strony prywatnych podmiotów z Kataru i Turcji nowe możliwości finansowe, pojawiły się nowe technologie. Udało się organizacji też w ciągu minionych lat na tyle okrzepnąć, żeby korzystając ze wsparcia Iranu, wytrenować sobie bardzo sprawną, jak się okazuje, kadrę dowódczą, kadrę oficerską i gotowych na poświęcenie bojowników. Jest to element walki dżihadystycznej, jest to element walki religijnej. Warto pamiętać, że oprócz racjonalnej strategii, oprócz racjonalnego rozumowania, logiki, mamy też do czynienia z wiarą, która przekracza nieco granice rachunku zysków i strat. Kolejna rzecz, Prawdopodobnie Hamas zawczasu przygotował się na ten odwet i oprócz przygotowania się do walki zbrojnej też przygotował się na konieczność kilkumiesięcznego albo kilkunasto nawet miesięcznego trwania w takiej formie minimalnej, w formie przetrwalnikowej. Jeśli Hamasowi uda się zachować struktury dowodzenia, jeśli uda się zachować struktury lokalne, to nawet po przetrzebieniu znacznej części kadry oficerskiej i dowódczej Hamas w stosunkowo krótkim czasie będzie w stanie odzyskać zdolności operacyjne, gdyż nie będzie miał problemu z rekrutami. Trzeba pamiętać, że odwet Izraela spowoduje powstanie nowego, kolejnego pokolenia mścicieli. Jeśli ktoś komuś bombarduje dom i go równa z ziemią, grzebiąc pod gruzami matkę, ojca, brata, żonę, dzieci, to można się spodziewać, że rzeczony człowiek, no, delikatnie mówiąc, nie będzie pawał miłością do atakującego, więc ma sporą szansę przetrwać.
במקביל הוריתי לבצע גיוס מילואים נרחב ולהשיב מלחמה שערה בעוצמה ובהיקף.
W Izraelu powstał właśnie rząd jedności narodowej. W jego skład wszedł zarówno premier Benjamin Netanyahu, jak i jeden z liderów opozycji Benny Gantz. Obaj politycy byli przez wiele miesięcy zajadłymi wrogami, ale teraz, w czasie wojny, będą razem kierować krajem, bo jak mówią, w czasie wojny wszystkie spory odkładane są na bok. To rząd jedności ma dowodzić prawdopodobną ofensywą lądową w Gazie.
אין חשמל, אין מזון, אין מים, אין דלק.
Zniszczymy cały Hamas, a ISIS z Gazy zniknie z powierzchni ziemi.
הכל סגור, נוהגים בהתאם.
Tak mówił minister obrony Joaw Galant. Ta operacja jednak będzie bardzo trudna nie tylko dlatego, że jak słyszeliśmy, Hamas mają szansę przetrwać, ale też dlatego, że wojna będzie toczona w gęsto zabudowanym terenie, który co prawda Izrael ma rozpracowany, ale gdzie nie był żaden izraelski żołnierz. Co stanie się po ofensywie? Tego chyba nie wie nikt. Nie wiadomo, czy Izrael będzie chciał wrócić do okupowania Gazy i tym samym mieć na głowie 2 miliony głodnych i wściekłych ludzi, czy też zostawi Gazę na pastwę Hamasu lub innych radykalnych organizacji. Pewne jest jednak to, że w Izraelu przyjdzie za jakiś czas pora na rozliczenia.
To jest największa klęska państwa, tak? Struktur państwowych, instytucji, służb bezpieczeństwa. Największa w historii tak naprawdę.
To Michał Wojnarowicz, analityk Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych.
Jeśli nawet porównamy to z wojną Jom Kippur, gdzie faktycznie też Izrael dał się zaskoczyć Syrii i Egiptowi, to tam jednak walki toczyły się między państwami, też na terytorium poza głównym Izraelem, tak na Synaju i na wzgórzach Golan, a tu jednak ofiarami stali się izraelscy cywile, do tego skala tego ataku, tak liczba ofiar, no to już teraz jest krwawsza konfrontacja dla Izraelczyków niż druga intifada, tak, i to się wydarzyło w 3 dni, a intifada, przypomnijmy, trwała 5 lat, także czegoś takiego Izrael nie przeżył w swojej historii do tej pory i myślę, że to wywoła naprawdę tektoniczne zmiany, i czy to w polityce, czy też psychice społecznej, tak, to może takie górnolotne sformułowanie, ale jednak to będzie trauma na kolejne pokolenie tak naprawdę.
אזרחי ישראל, הערב הקמנו ממשלת חירום לאומית.
Pewne jest jeszcze jedno, to jest koniec kariery Benjamina Netanyahu.
Wydaje się, że ten polityk jest już na równi pochyłej i o ile teraz jest ten tryb wojenny, ten tryb rządu Jedności Narodowej i ktoś tym rządem musi kierować wobec niej, jakby zmiana premiera to też byłoby coś trudnego tak z punktu widzenia funkcjonowania instytucji i procesu decyzyjnego. To faktycznie premier, który rządzi krajem z krótką przerwą, ponad półtorej dekady, człowiek, który był architektem tej polityki wobec Palestyńczyków w dużej mierze, takiej właśnie doraźnej i nastawionej raczej na zarządzanie konfliktem, dalekie tak naprawdę od myślenia nawet o rozwiązaniu tej kwestii palestyńskiej, to on będzie pierwszą osobą, którą społeczeństwo, czy zgaduję też komisja śledcza będzie winić za tą katastrofę.
Atak Hamasu na Izrael będzie prawdopodobnie zatem nie tylko końcem kariery politycznej Benjamina Netanyahu, ale także punktem zwrotnym w izraelskiej polityce wobec Palestyńczyków, choć na razie nie wiadomo, czy na lepsze, czy na gorsze. Przypominam, że premierowe odcinki podcastu możesz znaleźć w każdy czwartek na kanale Podcast Świat na YouTube oraz na stronie internetowej Polskiego Radia i na platformach podcastowych, w tym Spotify, SoundCloud i Apple Podcast. Na naszym kanale na YouTube w każdą niedzielę pojawiają się też filmy z niebanalnymi historiami z całego świata, a w tygodniu na YouTube i na Instagramie Podcast Świat o 17:00 dajemy Ci najważniejszy światowy news dnia. Subskrybuj nas na YouTube i włącz powiadomienia. Śledź nas też na Instagramie, komentuj, krytykuj i koniecznie powiedz o nas swoim znajomym. Teraz to wszystko. W tym odcinku czytali Magdalena Skajewska i Michał Strzałkowski. Ja nazywam się Wojciech Cegielski. Dziękuję za uwagę i wracam za tydzień.
To był podcast Świat. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.